Kiedyś będę gwiazdą. To się nigdy nie stanie, jesteśmy meteorytami. Stary, uważaj, atmosfera. Patrz, spadająca gwiazda. Mogę już go zdjąć. Jeszcze chwila, nie jest do końca gotowy. Okej, chyba starczy. To co będziesz teraz gadać? Hej, co robisz? Oglądam film, a jaki? Mordercze rekiny. I o czym to jest? O niewidomym koniu, który marzy o zostaniu gwiazdą disco polo. Ja próbując poprawić moje oceny na koniec roku. Dzisiejsze dzieciaki nie wierzą, że kiedyś można było od tak sobie sprawdzić czyjś adres i numer telefonu. Jej mieszkanie, jej auto, jego mieszkanie, jego auto. Czasami musisz po prostu zostawić problemy za sobą. Jak nazywa się mieszkaniec tej miejscowości? Polskie pistacje. Jasność ekranu w telefonie u mojej mamy. Lepsze od jakiejkolwiek restauracji. Kiedy zwolennik teorii spiskowych będzie chciał cię oświecić, przebij go jeszcze większym sceptycyzmem, lądowanie na Księżycu było ustawione, ty wierzysz w ogóle w Księżyc. Gdyby ślimak trafił do aresztu, jego zdjęcie w gazecie wyglądałoby tak. Czy tak? Odwróć się, ale dyskretnie, ja. Czasami myślę o tym, co się stało z ludźmi, którzy spytali mnie o drogę. Kiedy trzymam kota przed lustrem i mówię: zobacz, to ty. To będzie 30 złotych, ale ja tylko kupiłem chipsy, piwo i czekoladę. Kupowanie mrożonej pizzy zawsze się wiąże z okłamywaniem siebie, a wezmę, przyda się kiedyś, jak mi się nie będzie chciało gotować. Cyk, to już dzisiaj. Kiedy latem wchodzisz do miejskiego autobusu. A w jakim wieku ogarnęliście, że w stanie spoczynku język dotyka podniebienia, a nie leży sobie na dole jamy ustnej? Kiedy zapraszasz ją na randkę, a ona pyta, kto jeszcze idzie? W jakim wieku odkryliście, że zatyczka od długopisu służy do trzymania stron podczas pisania? Challenge, napisz w komentarzu, czy o tym wiedziałeś. A teraz kopśnij lajka, byczku. Kiedy przeczytałaś wiadomość 5 razy i wciąż nie wiesz, co odpisać. Moje życie na jednym obrazku. Kiedy nie chce ci się szykować do sklepu, więc zarzucasz cokolwiek i idziesz tak, oby tylko nie spotkać nikogo znajomego. Bip, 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 twoja gorąca miska z zimnym jedzeniem jest już gotowa. Warunki do życia w Polsce są. Siedmioletni ja idąc na palcach na najgłębszą część basenu, doskonale wiedząc, że nie umiem pływać.
Ja kiedy siedzę i nic nie robię, bo mam za dużo rzeczy do zrobienia. Zrób mi takie zdjęcie, żeby wiedziała, co straciła. Kiedy gotujesz dla gości jakieś nowe danie z przepisu z internetu, Boże, żeby tylko nikt nie umarł. Już za kilka dni każdego z nas to czeka. Kiedy wejdziesz na YouTube w na czasie. Jak tam przygotowania do świąt? Mandarynki już kupiłam. Na wigilii firmowej było mnóstwo żarcia, zabrałem ile mogłem do torebek, mój bohater. Kiedy wiesz, że coś zawaliłeś w pracy, ale jeszcze nie do końca wiesz co. Nie chcę ryby, przynieś mi marchewkę, człowieku. Przedmioty w domu same się poruszają, jestem przerażona, nie mogę spać. Dekorowanie wnętrz to moja pasja. Czasem potrzebujesz tylko poleżeć w łóżku i nic nie robić przez 3 lata. Dopiero co umyte. Mój świąteczny duch, moje konto bankowe. Ja ubieram choinkę, mój kot. To z poprzedniego związku. Kiedy otwierasz nową książkę i czujesz jej piękny zapach. Czy też zapominacie o świecie, oglądając te memy? Picie ciepłej herbaty, zapominanie o herbacie i picie później zimnej. Zatracenie się w książce to jedno z najlepszych uczuć, to tak jakby rzeczywistość po prostu znikała. Co jest ze mną nie tak? Dlaczego wszyscy mnie nienawidzą? Lubisz ziemniaki? Ja? Ja chodzący po Rossmannie, ochroniarz. Kiedy wołasz psa, kiedy wołasz kota. Czy ty w ogóle się wysypiasz? Ja dlaczego pytasz? Ja kładący się co wieczór do łóżka i zdający sobie sprawę, że jest dopiero godzina 19. Kiedy elektryk wybierze się do muzeum? Ja w pracy szukając nowej pracy. Czego zrzędzisz? Przecież to do drapania. Zamontowaliśmy kamerę, żeby mieć na oku dzieci, ale znalazł ją kot. Współczesne problemy wymagają nowych rozwiązań. Ludzie urodzeni w 1995 roku 30 lat. Wie ktoś, jak długo trzeba chodzić do pracy? Ja chodzę już 1,5 roku, czy jest gdzieś jakiś koniec? Jak budować karierę, żeby zacząć zarabiać? Licencjat, magisterka, doktorat, kurs stylizacji paznokci. Kiedy z 10 kg, które miałaś do zrzucenia w tym roku, zostało ci jeszcze 15.
Facebook, nie śledzimy naszych użytkowników, też Facebook. Dlaczego ta gra się tak długo ładuje? Naciśnij Enter, aby rozpocząć. Ty, facet, o którego masz się nie martwić. Ktoś opisz swój świąteczny nastrój jednym obrazkiem, ja. Kiedy obiecałeś sobie produktywny weekend, a udało ci się tylko przytyć. Ludzie, ja. Kiedy w knajpie zamiast frytek do burgera zamówisz sałatkę. Czternastolatkowie dyskutują o egzaminach, osoby powyżej 18 roku życia. O Boże, jaka siara. Ciocia z opłatkiem, ty z opłatkiem. Ja, pierogi. Logika dorosłości, kiedy kupujesz samochód, żeby dojeżdżać do pracy i musisz więcej pracować, bo musisz utrzymać samochód. On hej, chcesz pogadać na Skype'ie? Ona poczekaj chwilę, tylko znajdę słuchawki. Prezenty, ciekawe co to, to portfel, a w środku pieniądze i czyjeś dokumenty. Przesyłam ci buziaczki, lepiej prześlij pieniążki. Idealne święta. Kotek. Drogi Mikołaju, chciałbym, żeby tata Simby wstał. Koty niezależne zwierzęta, które lubią samotność, koty naprawdę. Kiedy kupiłeś dziecku łóżko, a ono od 2 dni bawi się kartonem. Kiedy masz pieska w domu, to wybierasz nie ten kolor kanapy, który ci się najbardziej podoba, ale ten, na którym najmniej widać kłaki. Moje życie po tym, jak kupię wszystkim prezenty. Po kilku godzinach poszukiwań mojego kota i kilku atakach paniki. Kiedy twój chłopak mówi, że przedstawi cię swojej rodzinie, a przychodzi z dwojgiem dzieci i kobietą. Kiedy pijesz kawę w domu, kiedy pijesz kawę na mieście. Jednego dnia jesteś młody, a drugiego siedzisz na brzegu łóżka w ten sposób. 23 grudnia nie ruszaj to na święta. 24 grudnia jedz, bo się zepsuje. Dopiero połowa grudnia, a ja piąty raz wódkę na Sylwestra kupuję. Co widzą kobiety na wycieczce w górach, a co widzą faceci? Dlaczego ciągle pytasz mnie, kiedy się z tobą ożenię? Lubię widzieć przerażenie w twoich oczach. Kiedy dowiedziałeś się, że kiwi występuje w różnych kolorach? Dawaj następny filmik, byczku.